Cześć wszystkim, <clears throat> witam w grze Ready or Not. I dzisiaj znowu będzie <clears throat> nieśmiertelna stacja benzynowa, ale jest tego powód, ponieważ spróbujemy, wybiorę najprostszą możliwą misję, akurat tej nie robiłem nigdy, więc pewnie jest zero. Dlaczego stacja? Bo tam w miarę łatwo da się to zrobić i przynajmniej w miarę wszystko jest oświetlone, nie chcę kombinować na przykład na, na poczcie, gdzie jest dużo przeciwników, czy jakichś tych. To jest po prostu lokacja, gdzie jest mała ilość pomieszczeń. Pomieszczenie, jeżeli są to duże, można na tej lokacji bardzo dobrze eksperymentować. Jak widzicie, mam tu już wszystkie możliwe zrobione. Nie wszystkie na A, niektóre na A plus, czyli najwyższą możliwą ocenę. Tu Barricaded Suspects nie mam w ogóle i dlatego ją wybiorę, ale nie o to mi w ogóle chodzi, bo chcę sprawdzić jedną taką rzecz, która polega na tym, jest to yy, przez autorów uznawane przez autora jako opcja zaawansowana, czego ja dotychczas nie używałem. Polega to z grubsza na tym, że poczekam, aż się wygada.
Affirmative. Moving into your position.
Talk to entry team. Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in.
Spróbuję drzwi zamknąć. O, akurat potrzebuję zamknięte. I teraz tak.
You will help
Jak widzieliście w innych odcinkach, ja po prostu biegałem od jednej drużyny do drugiej.
at the bar.
Kazałem na przykład się przygotować do otwarcia czy coś.
And
Potem leciałem do niebieskiej na przykład i tamtą kierowałem. Po prostu próbowałem kierować, biegając od czerwonych do niebieskich dwiema drużynami. Ale jest tu taka opcja i zaraz zobaczymy, czy działa, która pozwala na to, że możemy im nakazać coś zrobić, ale oni tego polecenia nie wykona-, nie wykonają w danej chwili, tylko kiedy im damy zgodę.
now
Czyli w teorii możemy na przykład wchodząc wejść do pomieszczenia z dwóch różnych kierunków, ustawiając jedną drużynę przy jednych drzwiach, każąc im coś zrobić, ale z komendą, która to wstrzymuje, a potem iść do drugiej drużyny i kazać im coś zrobić i pierwszej wydać, mimo że jesteśmy daleko od niej, polecenie, żeby zaczęła kontynuować i na przykład dwie drużyny wejdą do jednego pomieszczenia z dwóch różnych kierunków. I teraz to przećwiczymy. Ja wiem, jak to zrobić, tylko nie wiem, czy zadziała. Na razie przećwiczymy na złotej drużynie, czyli na tej żółtej, yy, czyli na wszystkich razem.
Hold, open and clear.
Provide cover.
Absolutely.
No i teoretycznie działa. Podeszli, są gotowi, ale nic nie robią. Teraz zobaczymy, co będzie, jak powiem Gold Execute. Gold Execute.
Open and clear.
Copy that.
Widzicie?
Moving up.
Wstrzymywali się do momentu, aż im nie wydałem polecenia. Red, hold, open and clear.
Provide cover.
Absolutely.
Blue, go there.
Move to my front.
Going and gone, sir.
Copy that. It's open. We're good to go.
Ale nie powinni wejść. I nie weszli, stoją przed drzwiami. Blue, hold, open and clear.
Post up and cover.
Copy that.
I im nakazałem to samo. Mają się przygotować, ale mają nie wchodzić.
It's unlocked, sir.
I stoją. I teraz, widzicie, ci stoją pod drzwiami, nic nie robią. Prawidłowo. I tamci też stoją pod drzwiami i nic nie robią. Też prawidłowo, tak miało być. I teraz powinienem wydać dwa polecenia i oni mają sobie wszystko wykonać. Zamknę drzwi, bo jeszcze mi od tyłu zajdą. Blue execute.
Yeah, copy that.
Red execute.
Moving up.
I widzicie?
Light stick away.
Czerwoni weszli i niebiescy weszli.
Don't get down and put your hands up.
To jest bardzo fajne właśnie do wykorzystywania w takich sytuacjach.
Drop your weapon.
Drop your weapon. Drop, drop your weapon.
Police over here, we need help.
Hands up. Get down and put your hands up.
Fucking touch me, okay?
Hands up. Drop your knees.
Calm down.
Why are you arresting me?
Civilian good to go for evac.
TOC to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
Blue arrest suspects.
Make him secure.
Widzieliście, jak to się fajnie robi?
Whatever, tell it to the judge.
No i załatwili.
These cuffs are kind of tight.
TOC to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
Get down and put your hands up.
I didn't do a goddamn thing.
Hands up now.
Fuck you.
Ty, ty, nie pyskuj.
I I'm good.
No, dobry, dobry chłopiec.
Calm down.
Good boy.
When are you gonna let me go?
Didn't nothing, czy co to tam.
Civilian good to go for evac.
TOC reporting. Roger. Trailers inbound.
Bardzo fajna opcja. Trzeba tylko pamiętać, jakie słowo ty też.
Police, hands up.
Good, okay? I I'm good.
Tak, tak. Staruszki przez jezdnię przeprowadzałeś. Taki z siebie dobry chłopiec.
When are you gonna let me go?
W swoim czasie.
Civilian standing by for trailers.
TOC reporting. Copy.
Hands up, do it now. Get on the ground.
Okay, okay, okay. Stay where you are.
Let me go. I'll tell you everything.
Wszystko powiesz.
Cuffed and prepped for evac.
TOC to element.
Chłopie.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Chłopie, ja cię zapewniam, że ty wszystko powiesz. Ty powiesz nawet takie rzeczy, co cię o nich jeszcze... Red open and clear.
Ball in.
Affirmative. Moving into
Nie mam czasu się bawić z wytrychami, ja tu mam robot. Report T O C.
We've got a dead civilian here. Notify trailers. Civilian is
Ktoś tu był?
TOC to entry team.
A, w środku jest, dobra.
Affirmative, entry team.
Dobra.
Oh, shit.
Police, get down. Put your hands up.
Okay, okay, okay.
No, ty przynajmniej jesteś. Kto ty jesteś?
It's not me you want. Hands up.
Relax.
No, you don't understand. Police, put your Let me go. I'll tell you everything. Get down and put your hands
Civilian is secured.
This is TOC.
Hands where I can see them.
Great work, entry team.
Yes, sir.
Keep it up.
Okay.
Hands in the air.
Sorry.
Don't move. Stay put.
Get your hands off me!
No i sprawa zakończona. I to powinno działać do wszystkich komend, typu na przykład, nie wiem, Blue, Hold, Flashbang and Clear.
Pick the lock.
I've got my toolkit here.
Tu jeszcze jest zamek.
Done. We're good to go.
Blue, Hold, Flashbang and Clear.
Cover this area.
Roger. We'll take care of it.
No. I stoi. I teraz w teorii i oni se tu stoją. I jak powiem Blue Execute, Blue Execute.
All right, copy that. Bang's free.
Oczywiście tam nikogo nie było. Ja już teraz mam wszystko, całą misję zrobioną. Mogę wydać polecenie zakończenia.
Road lights are deployed.
No ale nie chcę tego robić, bo możemy sobie poćwiczyć. A mogę na przykład tu. Red on me. Red on me. Inaczej. Red fall in.
Fall in.
With you.
Czasami jak nie jedno, to drugie. Blue fall in.
Provide support on me.
Copy that. Falling in.
Musicie sobie sami obcykać, co wam się bardziej opłaca. Red hold, blow and clear.
Blow that door. Clear it.
Roger that. Fire in the hole!
A nie o to mi chodziło. Ciekawe, czy nie usłyszał komendy. No trzeba to... Red, hold, blow and clear.
Blow that door. Clear it.
A może nie na wszystkie komendy to działa, ale działa. Widzieliście, że działa. Może ja po prostu źle wydałem polecenie i ten, i dlatego to tak działało, jak działało. Zobaczymy jeszcze raz.
Fire in the hole!
No jednak na nie wszystkie komendy pewnie działa, trzeba to jeszcze przećwiczyć, ale mechanizm Wam pokazałem, możecie we własnym zakresie potrenować. Zatem kończymy misję. Mission complete, let's go home.
TOC to element. Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang.
No i wychodzimy do menu.
Great job.
Mam nadzieję, że film się Wam podobał i miejmy nadzieję, że do zobaczenia w następnej grze.